Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Przejdziemy do wykresów Bitcoina, Ethera, Tesli, Nvidii i Google, moich czterech głównych, które zawsze kupuję. Kupiłem też Unii i Ton na dołku i teraz odbijamy. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Jeśli masz pytania lub sugestie, napisz w komentarzach. Sprawdzimy Bitcoina, zajrzymy do Google, które dziś też poszło w górę, co jest super. Nadal mam sporo Google, a na Teslę i Nvidię czekam, by dokupić. Więc nie wróciłem jeszcze do Tesli i Nvidii. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę, przejdźmy do analizy Bitcoina. Widać, że Ether, rynek już się zresetował, ale Google wzrosło o około jeden przecinek cztery procent. Tesla miała duże odbicie około cztery procent, już siedemnaście procent w górę od dołka. Nie kupiłem jednak, bo wskaźnik P E jest zbyt wysoki. Przechodzimy do Bitcoina. Bitcoin zmaga się na poziomie około dziewięćdziesiąt trzy, wygląda, jakby miał przełamać ten opór. Wybił się, przetestował ponownie, teraz potrzebujemy potwierdzenia tego wybicia z wolumenem na wykresie czterogodzinnym. Patrząc na wykres tygodniowy, był bardzo wyprzedany. Moim zdaniem to czas na kupowanie na wykresie tygodniowym, gdy jest wyprzedany. Możesz spojrzeć w historię i zobaczyć to wyraźnie. Wyprzedany na stochastycznym tygodniowym poniżej przerywanych linii, czas na kupno. Powyżej przerywanych linii, czas na sprzedaż. Poniżej przerywanych linii, czas na kupno. Powyżej przerywanych linii, czas na sprzedaż. Poniżej kropko, rozumiesz, o co chodzi. Więc teraz jest wyprzedany, wychodzi z tego stanu na wykresie tygodniowym i zmierza w górę. Bot wskaźnikowy Bitcoina nie dał jeszcze sygnału kupna na tygodniowym. Bot CryptoGuru również nie dał sygnału kupna na tygodniowym. Na wykresie dziennym bot wskaźnikowy Bitcoina już dał sygnał kupna i próbujemy teraz wybić, ale jest już wykupiony, co nie jest najlepszą sytuacją. Zwykle, gdy Bitcoin jest wykupiony na wykresie dziennym, to czas na sprzedaż. Widzisz tutaj, wykupienie na wykresie dziennym było sygnałem do sprzedaży, wykupienie na wykresie dziennym tu był czas na sprzedaż, wykupienie na wykresie dziennym tutaj też był czas na sprzedaż, wykupienie na wykresie dziennym tu czas na sprzedaż, wykupienie na wykresie dziennym tu czas na sprzedaż. Zwykle mamy podwójny szczyt na wykresie dziennym właśnie tutaj. Teraz jesteśmy wykupieni, więc może nastąpić korekta. Próbuję wybić, ale jest teraz na oporze. Na wykresie czterogodzinnym też widać, że nadal jest na oporze i próbuje wybić. Odbiliśmy się do dziewięćdziesiąt cztery, a potem znów spadliśmy do dziewięćdziesiąt trzy. Znajduje się teraz tuż nad tym wybiciem, więc potrzebujemy kontynuacji. To trochę wczesne przełamanie tego rosnącego klina, rosnącego trójkąta, buduje presję, wybiło się wcześnie. Potrzebny jest retest i odbicie z wolumenem, aby potwierdzić wybicie. Tam, gdzie zająłbym pozycję, wziąłbym jedną od osiemdziesięciu pięciu, czyli jeden osiemdziesiąt K, te dwa obszary na transakcję, a potem powrót do A T H, które moim zdaniem w końcu osiągnie.
Trump będzie pompował bitcoina podczas wyborów śródokresowych, aby je wygrać, żeby próbować wygrać. Tygodniowe i miesięczne wsparcie oporu teraz znajduje się na poziomie dziewięćdziesiąt K. Dodałbym tu trzecią transakcję, bardziej ryzykowną. Dodałbym trzeci handel na poziomie wsparcia miesięcznego i tygodniowego, bo to zaczyna budować silne wsparcie. Więc dodaj wsparcie tutaj na dziewięćdziesiąt K, stop loss osiemdziesiąt dziewięć K i bierz zysk aż do najwyższego historycznego poziomu. Stosunek ryzyka do zysku wyniósłby trzydzieści dwa razy, ryzykując jeden dwieście, by zyskać czterdzieści jeden tysięcy. Bez dźwigni, z dźwignią dziesięć iks byłoby to czterysta dziesięć tysięcy. To są trzy transakcje, które podjąłbym na Bitcoinie. Przejdźmy do Google. Google wczoraj wzrósł o jeden przecinek cztery procent, co jest piękne. Odkąd kupiliśmy Google podczas kwietniowych dołków taryfowych, jesteśmy teraz w górę około sto dwadzieścia cztery procent, a potem dodałem i od tego czasu po prostu handlujemy nim w górę. Bycza tendencja na wykresie tygodniowym nadal rośnie, podobnie na dziennym. Mamy tu małą byczą flagę na wykresie dziennym, która wydaje się przebijać z celem trzysta pięćdziesiąt osiem na wykresie czterogodzinnym. Mamy teraz silne wsparcie formujące się na poziomie trzysta trzynaście. Przejdźmy do wykresu tygodniowego, zobaczmy wskaźnik. Bot wskaźnikowy Bitcoina wygenerował sygnał sprzedaży kilka tygodni temu, jeszcze nie dał sygnału kupna. Na dziennym dał sygnał kupna, nie dał sygnału sprzedaży. Możesz zdobyć wskaźnik uch, bot wskaźnikowy Bitcoin na james crypto guru kropka com. Um, spójrzmy na Teslę. Chciałem wejść w Teslę, ale się cofnęła. Od czasu cofnięcia miała już siedem, miała około dwadzieścia procent korekty. Widzisz tutaj, że sprzedaliśmy ją na poziomie czterysta siedemdziesiąt trzy, cofnęła się, mieliśmy dziewiętnaście procent spadku, a od tego czasu odbiła o siedemnaście procent. Więc to roczne wsparcie było dobrym wejściem tutaj na poziomie trzysta osiemdziesiąt trzy. Jednak wskaźnik P E jest po prostu zbyt wysoki dla Google, dla Tesli. Jak uczę w kursie mistrzowskim Guru Akcji o wskaźniku P E i fundamentach, P E na poziomie dwieście osiemdziesiąt sześć jest zdecydowanie za wysokie. Google na przykład ma trzydzieści. Google ma wskaźnik P E trzydzieści i niesamowite przychody. Tesla jest więc przewartościowana, gdy Warren Buffett zawsze mówi, że dwadzieścia to złoty wskaźnik. Widać, że wskaźnik P E Google to trzydzieści jeden z ogromnymi zyskami, sto miliardów na kwartał. Tesla zarabia sto miliardów rocznie i ma wskaźnik P E na poziomie dwieście osiemdziesiąt, więc Tesla jest obecnie nieco przewartościowana. Próbowałbym wejść w Teslę przy trzysta pięćdziesiąt osiem i dwieście dziewięćdziesiąt. Na wykresach tygodniowych widać główną linię trendu. Byłaby, gdyby się cofnęła. Zobaczmy, ale to wygląda jak flaga byka na Tesli. Nadal wygląda jak flaga byka. To było dobre wejście tutaj przy trzysta osiemdziesiąt dwa.
Ale wskaźnik P E jest fundamentalnie zbyt wysoki. Czekałbym na trzysta pięćdziesiąt. Byliśmy blisko. Zeszliśmy do trzysta osiemdziesiąt, ale trzysta pięćdziesiąt osiem i dwa dziewięćdziesiąt byłyby idealne. Wygląda to na flagę byka, więc Tesla prawdopodobnie pójdzie w górę. To moje aktualizacje z rynku. Wszystkie linki są poniżej. Kup bit, bonus sześćdziesiąt tysięcy. Mamy bonus dwieście dolarów. Główna giełda, na której handluję. Kursy, darmowy Telegram i kursy na james crypto guru kropka com z botami. Przeczytajmy wasze pytania, dołączcie do nas na Telegramie. Jest was teraz sto dziewięćdziesiąt osób online. sto dziewięćdziesiąt osób, ludzie dyskutują. Ten gość zarobił sześćset sześćdziesiąt procent. Dużo osób tutaj handluje. Możesz do nich dołączyć. sto dziewięćdziesiąt z was jest teraz online, a w nocy prawie tysiąc. Wczorajszy film dziesięć na dziesięć. Podzielcie się tym ze znajomymi. Czas sprzedać więcej Ethereum. Zrobię analizę techniczną Ethereum. Nadal trzymam Unii. Dzień dobry. Więcej o Ethereum zrobimy. W następnym filmie zrobię analizę techniczną Ethereum, które wygląda świetnie. Śledźcie mnie na X sto dziewięć trzysta obserwujących. Znowu mam shadow ban i tracę obserwujących, bo jestem prawdziwym traderem, który osiąga szalone zyski. To było dwa dni temu, gdy otworzyłem tę pozycję na Bitcoinie, dodałem więcej Bitcoina, Ton i Unii. A potem dzień później byliśmy na plusie dwanaście tysięcy, a jeszcze dzień później ta pozycja poszła w górę. Więc dwa dni później ta pozycja jest już na plusie piętnaście tysięcy. Bitcoin ma teraz lekką korektę, a ton, ton idzie w górę. Ton, który kupiłem, wzrósł teraz o trzy tysiące sześćset dziesięć procent, co jest piękne. trzy tysiące sześćset zysku na tym tonie, który kupowałem. To moje aktualizacje z rynku wszystkim. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Pamiętajcie, chrońcie swój kapitał. Zasada numer jeden według Warrena Buffetta. Chroń swój kapitał. Nie wchodź all-in przy zbyt wysokich wykupionych poziomach. Chcesz chronić swój kapitał? Kupuj, gdy są wyprzedane i panuje panika. Jeśli dużo zarobiłeś dzięki mnie, promuj w social mediach pokój, antywojenne idee i ochronę natury. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz powiadomienia. Jeśli masz tickery do analizy, omówię Ethereum, Bitcoin i Nvidia w następnym filmie. Kocham was wszystkich. Miłego dnia i do zobaczenia jutro.